Mogę na chwilę? Jeszcze, mogę na chwilę.
Pokaż.
Słuchaj. Patrz. Uważaj, zobacz, co się stanie. Musimy się skupić, okej? Skup się na kawie. Skup się na kawie, uważaj. Uważaj. Skup się na kawie, patrz.
To jest...
To dla ciebie.
W życiu. Jakie to kurwa? O, nie ciekawe. Ja pierdolę.
Trzy.
pięćdziesiąt pięć lat, ale takich cudów jeszcze kurwa nie widziałem.
E,
Dziękuję. Jak ci można wziąć?
nie ma sprawy.
Powiedz, jakie to zrobił, no?
Magia. Jestem ma magikiem.
Ale jak żeś się do
Życzę wszystkiego najlepszego.
Wzajemnie,
No, dobra. Najlepszego. Spoko.
A lot of work to do, I hope you packed the cynicism's gone like poof, vamoose, goodbye. It seems so hard, so why try? The bed's so easy when sleep's your high. The blinds collapse and then you close your eyes. And when you're in your dream.